Słuchajcie uważnie. Pozostańcie w domach i upewnijcie się, że wszystkie drzwi i okna są dobrze zamknięte. Zbliża się globalna ciemność, rzeczywistość, której wielu jeszcze zaprzecza. Stoimy na krawędzi ogromnej przemiany, czasu, gdy wszystko, co znamy, zmieni się radykalnie. Wyzwania, przed którymi stoimy, są ogromne, a to, co nadchodzi, będzie jeszcze bardziej znaczące, niż możemy sobie wyobrazić. To jest kluczowa dyrektywa, aby chronić swoje życie i życie tych, których kochacie. Przez wstawiennictwo Najświętszej Marii Panny proszę, abyście pozostali z nami do końca tej wiadomości, gdyż to, co zostanie ujawnione, jest niezwykle ważne dla waszego losu. Nigdy w historii nie było tak pilnego momentu, aby braterstwo zjednoczyło się w modlitwie przeciwko siłom zła, które nas otaczają. Każda sekunda powinna być przeżywana z intensywnością i determinacją, dążąc do odkupienia i przebaczenia naszych grzechów. Istnieje pilna potrzeba dostosowania naszych działań do Bożej woli w czasach nieposłuszeństwa i pogardy dla nauk naszego Pana Jezusa Chrystusa, ponieważ konsekwencje będą poważne. Przygotujcie się, módlcie gorliwie i zachowajcie wiarę, ponieważ razem pokonamy te wyzwania. Przygotujcie się, moi drodzy, na bezprecedensowe wydarzenie. Anioł wykonawca boskiej woli jest gotowy do wykonania swojej misji, chroniąc wszystkich, którzy podążają za wskazówkami Świętej Matki. Nadejdzie czas, gdy absolutnie konieczne będzie pozostanie w domu, stawienie czoła najgęstszej ciemności, jaką ludzkość kiedykolwiek widziała. 3 dni ciemności i globalny blackout są blisko. Nie lekceważcie powagi tych wydarzeń, ponieważ są one nieuniknione. W tych dniach kluczowe jest, aby pozostać bezpiecznym w swoich domach, modlić się intensywnie i być zjednoczonym w wierze i nadziei. Zapalcie poświęcone świece i zaufajcie boskiej ochronie. Świat przejdzie głębokie oczyszczenie, a przygotowanie fizyczne i duchowe jest niezbędne. Zachowajcie pokój w swoich sercach, gdyż światło Boga zawsze zwycięży nad ciemnością. Ten okres będzie niezwykle trudny i przetestuje naszą wiarę jak nigdy dotąd. Bądźcie gotowi. Bliskość 3 dni ciemności i globalnego blackoutu nie może być lekceważona, niezależnie od konkretnych dat czy nieokreślonych lat. Pozostańcie silni i pewni w swojej wierze, opierając się pokusom i ideologiom, które podważają Bożą wolę. To jest moment, aby wzmocnić swoją duchową więź i zaufać boskiej ochronie, ponieważ tylko w ten sposób możemy stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom.
Stoimy na krawędzi szokujących zmian, które przekształcą globalny krajobraz na naszych oczach. Nie możemy się wahać, ponieważ wszystko wokół nas już się zmienia. Znaki są wszędzie. Przemiany w ludzkich sercach, ekstremalne zjawiska pogodowe, nasilająca się aktywność wulkaniczna i straszliwe zjawiska naturalne. To wszystko są oznaki transcendentalnej zmiany, gdzie miłość będzie katalizatorem, a wszystkie inne rzeczy będą konsekwencjami tej wielkiej transformacji. Przygotujcie się, gdyż stoimy na progu głębokich i nieuniknionych zmian. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym poprosić Was o coś specjalnego. Jak zwykle na naszym kanale powiedzcie mi, skąd nas oglądacie. Zawsze jest ekscytujące wiedzieć, jak daleko dociera nasz film, łącząc serca na całym świecie. Zostawcie w komentarzach nazwę swojego miasta, kraju, a nawet specjalnego zakątka, z którego nas śledzicie. Wspaniale jest czuć tę więź i wiedzieć, że jesteśmy razem w tej podróży bez względu na odległość. Nie możemy się doczekać, aby przeczytać wasze wiadomości i dowiedzieć się więcej o was. W tym pilnym wezwaniu do dzieci Najświętszej Trójcy, która wzywa do przemiany ludzkości i zagubionych narodów, nasza Królowa i Matka ostrzega nas, abyśmy duchowo przygotowali się na przyszłość. Bez odpowiedniego wzrostu duchowego będzie to jeszcze trudniejsze. W wizjonerskim przesłaniu Maryja Dziewica ostrzegła o nadchodzącym globalnym blackoucie, wzywając nas do potężnej modlitwy i duchowej więzi. Czas na umocnienie się duchowo, aby stawić czoła wyzwaniom tego niepewnego i próbowanego czasu. Zapraszam Was do ponownego odkrycia radości i mocy. Drodzy bracia i siostry, w obliczu wyzwań i niepewności zachęcam Was do ponownego odkrycia radości i piękna boskiej więzi poprzez codzienne czytanie Biblii i modlitwę. W tych chwilach kluczowe jest szukanie pociechy i wskazówek w ramionach naszego niebieskiego Ojca. Z radością dzielę się z Wami wyjątkową okazją, naszym ekskluzywnym e-bookiem Odzyskaj radość z codziennego czytania Biblii i modlitwy. Ten e-book to nie tylko zbiór stron, lecz święty dar pełen mądrości i inspiracji, który ma na celu wzmocnienie naszej wiary i odnowienie naszych dusz. W tych błogosławionych stronach znajdziecie nie tylko praktyczne wskazówki i głębokie refleksje, ale także bezwarunkową miłość Boga, która nas otacza nawet w najtrudniejszych chwilach. To cenne narzędzie pomoże nam pielęgnować naszą duchowość, przynosząc światło i nadzieję na każdym etapie naszej drogi.
Nie zwlekajcie, drodzy przyjaciele, gdyż takie możliwości są rzadkie. Skorzystajcie z tego boskiego daru, aby wzmocnić swoją relację z Bogiem i odnaleźć pokój oraz pełnię w swoim życiu duchowym. Każda strona tego e-booka niech będzie przypomnieniem o nieskończonej miłości i łasce Bożej, które są zawsze w naszym zasięgu. Pobierzcie go teraz i pozwólcie, aby światło miłości i mądrości Bożej oświetlało każdy krok waszej drogi. Jesteśmy razem w tej podróży wiary i miłości. Link do e-booka znajduje się w przypiętym komentarzu poniżej. Poddajcie się mocy, która was wspiera w chwilach słabości, będąc pod szczególną opieką naszej Matki. Ona obiecuje wstawiać się za każdym z nas, chroniąc nas przed wszelkim złem i prowadząc nas z nieskończoną miłością. Razem pokonamy wszelkie przeciwności. Pamiętajcie, że nie jesteście sami. Mamy ochronę naszej Królowej i Matki Niebieskiej, aby stawić czoła burzy. Otrzymajcie łaskę i mądrość naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, kluczowe w tych niepewnych czasach. To moment o ogromnym znaczeniu historycznym, kiedy stajemy w obliczu zbliżającej się ciemności, która zagraża światu. Nie czas na zaprzeczenia czy wątpliwości, lecz na zdecydowane i odważne działania. Musimy uznać, że globalne zmiany są w toku, a ich skala będzie nieporównywalna. Dlatego musimy przygotować się duchowo i fizycznie na nadchodzące wyzwania. Nadszedł czas, aby priorytetowo traktować osobistą przemianę i pokutę jako nasze główne cele. Każda zmarnowana chwila oddala nas od Bożej łaski, dlatego kluczowe jest dążenie do głębszej więzi z Bogiem, wyznanie naszych grzechów i odnowienie naszej wiary. Musimy stawić czoła wyzwaniom z determinacją i nadzieją, przygotowując się również na 3 dni ciemności i nadchodzący globalny blackout. Utrzymanie zapasów podstawowych artykułów, takich jak niepsująca się żywność i świece, jest niezbędne. Ponadto nauka podstawowych umiejętności przetrwania, takich jak oczyszczanie wody, może okazać się kluczowa w czasie kryzysu. Warto pamiętać, że proszenie o pomoc ma ogromne znaczenie. Naukowcy ostrzegali nas o wzmożonej aktywności słonecznej przewidywanej na rok 2024, co może skutkować dużym blackoutem komunikacyjnym na całym świecie. Dlatego rozsądnie jest być przygotowanym na taką ewentualność, mając świece, latarki i zapałki pod ręką. W tym kluczowym momencie w historii ludzkości musimy zjednoczyć nasze wysiłki, aby stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom, ufając w boską ochronę i naszą zdolność do przezwyciężenia trudności. Pamiętajmy o zaopatrzeniu się w zapasowe baterie nie tylko do latarek, ale także do innych niezbędnych urządzeń.
Każda sytuacja jest wyjątkowa, a potrzeby mogą się różnić w zależności od lokalizacji geograficznej i warunków klimatycznych. Dlatego warto być przygotowanym na szeroki zakres możliwych scenariuszy. Z ochroną Matki Bożej, wskazówkami naszego Pana Jezusa Chrystusa i wsparciem naszych pań idziemy naprzód zjednoczeni i wzmocnieni. Wznieśmy magnifikat dla Boga i utrzymajmy naszą niezachwianą wiarę w Niego. Matka Boża ostrzegła nas o kosmicznym wydarzeniu, które przyniesie wielkie zmiany i zjawiska naturalne. Ostrzeżenie o wzmożonej aktywności słonecznej i jej możliwych konsekwencjach dla Ziemi należy traktować poważnie i odpowiednio się przygotować na ten krytyczny moment. Solidarność i współpraca społeczna są kluczowe. Wspólnymi siłami zapewnimy, że każdy będzie miał dostęp do niezbędnych informacji i zasobów, aby stawić czoła tym wyzwaniom z niezachwianą wiarą. Możemy z odwagą zmierzyć się z nadchodzącymi wydarzeniami, mając do odegrania istotną rolę w zachęcaniu innych do odpowiedniego przygotowania się. Oprócz zapewnienia podstawowych rzeczy, takich jak żywność i zaopatrzenie, ważne jest, aby wzmocnić się duchowo poprzez modlitwę. Promowanie braterstwa między ludźmi jest kluczowe, podkreślając znaczenie dzielenia się radością i nadzieją nawet w najciemniejszych chwilach. Historia przekazana przez Matkę Bożą o wielkim globalnym blackoutie jest wezwaniem do refleksji i działania. Niezależnie od indywidualnej interpretacji, te przekazy popychają nas do poszukiwania sensu, nadziei i wskazówek wobec niepewności przyszłości. Razem możemy stawić czoła nieznanemu z odwagą i determinacją, ufając w Bożą opatrzność, która nas prowadzi. Gdy słońce przygotowuje się do oddziaływania na Ziemię, a ludzkość stoi na krawędzi konsekwencji, kluczowe jest pamiętanie, że nie jesteśmy sami w tej podróży. Nasze wsparcie leży w miłości i ochronie naszej Królowej i Matki Niebieskiej, podczas gdy otrzymujemy łaskę i wskazówki od naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. To wsparcie jest tak ważne jak powietrze, którym oddychamy, zwłaszcza gdy dostosowujemy się do boskiej woli. Dlatego niezbędne jest przygotowanie się nie tylko fizycznie, ale i duchowo na nadchodzące wyzwania. Musimy wzmacniać naszą wiarę i wyciągać rękę w geście solidarności do naszych braci i sióstr. Tylko razem, w czasach potrzeby, będziemy mogli stawić czoła nadciągającym trudnościom z wytrwałością i nadzieją, pewni, że jesteśmy pod Bożą ochroną i przewodnictwem. To moment, aby podnieść nasze głosy z determinacją i głosić wielkość tych, którzy kochają Boga. Przygotowując się do świętowania narodzin naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, nie tylko w modlitwie, ale także poprzez dzielenie się miłością i dobrocią z naszymi braćmi i siostrami, czy to przez wspólny posiłek, czy znaczący gest, stajemy przed kluczowym momentem w historii, gdzie cienie ciemności zagrażają światu.
Musimy zrozumieć, że te globalne zmiany są nieuniknione, a transformacja świata zbliża się szybko. Wyzwania, przed którymi stoimy teraz, mogą wydawać się niewielkie w porównaniu z tym, co nadchodzi, dlatego musimy przygotować się zarówno duchowo, jak i fizycznie na przyszłe wyzwania. Osobista przemiana i pokuta powinny być naszymi absolutnymi priorytetami każdego dnia, ponieważ tylko przez nie znajdziemy siłę, aby stawić czoła nadchodzącym trudnościom. W świecie, gdzie każda zmarnowana chwila oddala nas od Bożej łaski, pojawia się pilność w dążeniu do głębszej więzi z Bogiem. W morzu niepewności, gdzie wyzwania czekają na każdym kroku, kluczowe jest przygotowanie się nie tylko duchowo, ale i fizycznie na to, co nadchodzi. Siła i nadzieja stają się naszymi kompasami w tej podróży. Musimy odnowić naszą wiarę, wyznać nasze grzechy i przygotować się na próby, które nas czekają, w tym te, przed którymi ostrzegają naukowcy, jak możliwy wielki globalny blackout w 2024 roku. W tym momencie każdy z nas jest wezwany do działania, zgromadzenia niezbędnych zapasów, nauczenia się umiejętności przetrwania, bycia przygotowanym na szeroki zakres możliwych scenariuszy. Ale przede wszystkim to duchowe wsparcie będzie nas podtrzymywać. Z przewodnictwem naszego Pana Jezusa Chrystusa, ochroną Matki Bożej i wsparciem naszej Pani znajdziemy siłę, by stawić czoła każdemu wyzwaniu. Zjednoczeni i mocni w naszej wierze, wywyższajmy wielkość Boga, pewni, że z Nim u naszego boku możemy stawić czoła każdej burzy. Niech każdy nasz krok będzie prowadzony przez Boże światło, przygotowując nas na to, co nadchodzi, podczas gdy pozostajemy mocni w naszej pobożności i nadziei. W czasach niepewności pojawia się pilne wezwanie do jedności jako wspólnoty, wspierając się nawzajem, dzieląc się nie tylko zasobami, ale także mądrością, aby wzmocnić naszą wytrwałość wobec nadciągających trudności. To czas na pełne zaangażowanie się w przygotowania na wyzwania, które przyszłość przed nami stawia, ufając Bożemu przewodnictwu i sile naszej jedności, aby prowadziły nas nawet w najciemniejszych momentach. Mądrość Matki Bożej ostrzega nas przed nadchodzącymi wydarzeniami kosmicznymi, przynoszącymi znaczące zmiany. Wzrost aktywności słonecznej jest wyraźnym sygnałem tych transformacji, których konsekwencje na Ziemi budzą nasze głębokie zaniepokojenie. To czas, aby przygotować się nie tylko fizycznie, zapewniając niezbędne zapasy, ale także duchowo. Wzmacnianie naszej więzi z Bogiem przez modlitwę i pojednanie jest kluczowe w tym krytycznym momencie. Zjednoczenie jest niezbędne. Musimy łączyć się jako wspólnota, oferując wsparcie i solidarność. Pamiętajmy, że mimo trudności, siła i światło tkwią w jedności między ludźmi, w dzieleniu się zasobami, wiedzą i wzajemnym wsparciu emocjonalnym.
Razem jesteśmy w stanie pokonać wszelkie przeszkody na naszej drodze. W swojej matczynej czułości Matka Boża przychodzi do nas, by podkreślić znaczenie utrzymania naszej wiary w jej boskiego Syna, Jezusa Chrystusa, w tych trudnych czasach. Różaniec, odmawiany z oddaniem i gorliwością, jest duchowym skarbem danym nam, aby chronić nas przed nadciągającą globalną ciemnością. Każde ziarnko różańca to modlitwa miłości i zaufania, tarcza przeciwko złu i latarnia w mrokach, które nas otaczają. Pozwól mi poprowadzić Cię przez podróż wiary i duchowej mocy, gdzie słowa przekształcają się w światło i nadzieję. Módlcie się, drodzy, módlcie się z gorliwością Różaniec Święty. Niech będzie on waszą kotwicą w burzach, waszym światłem w ciemnościach i waszą twierdzą w momentach słabości. To nie jest jedynie zaproszenie, ale wezwanie do użycia potężnej broni przeciwko siłom ciemności. Wyobraź sobie siebie w domu z rodziną i przyjaciółmi, albo nawet samemu, otoczonego tajemnicą i pokojem, które niesie ta modlitwa. Każde zdrowaś Maryjo, każde Ojcze Nasz to jak płatek róży ofiarowany niebu, przynoszący łaski i błogosławieństwa Tobie i Twoim bliskim. W najciemniejszych chwilach, gdy cienie zagrażają Twojej wierze, pamiętaj, że Różaniec Święty jest Twoim światłem, jest ogniwem między Tobą a boskością, łańcuchem, który łączy.